Republikanie teraz.
Panie prezesie, primus inter partes, jak to pan mawia. W najbliższych osobie, w najbliższych wyborach chce wystartować sześciu kandydatów prawicowych, o zgrozo dla już rozdrobnionej prawicy. Mam takie pytanie, czy Ruch Narodowy zechce odstąpić od ostentacyjnie narodowych haseł na rzecz koalicji? Jeżeli tak, to jak, w jaki sposób, z kim? Moja taka sugestia, może czasem warto złagodzić zachowania rażącej czy, za, czy rażące, rażącą, rażącą mowę na rzecz odrodzenia polskiego, na, na rzecz odrodzenia, przepraszam, prawicowego skrzydła polityki.
A jakie rażące, rażącą mowę, jaką pani ma na myśli?
Dlatego, że Ruch Narodowy...
Co rażącego powiedziałem ostatnio?
Nie mówię o panu, mówię o Ruchu Narodowym sensu, sensu stricto i sensu largo. To chodzi o, po pierwsze, o jakieś ganianie liberalizmu. Liberalizm to nie jest libertynizm. Liberalizm to jest pogląd gospodarczy.
My, my, my nie ganiamy za liberalizmem, nie lubimy go, ale to nie znaczy, że za nim ganiamy.
A jeżeli chodzi o y, rażące zachowania, zna pan taki zespół Honor, który się bardzo z wami utożsamia. Y, Znam jego teksty.
I mi się wydaje, że ciężko, żeby zespół, który nie istnieje od kilkunastu lat, utożsamiał się z partią, która powstała w, w, w zeszłym tygodniu, została, czy została zarejestrowana.
No ale jednak jego uczestnicy również, bo...
No ale to okej. Okay.
No ale nie, no zadałam konkretne pytanie, czy y, będzie, czy pan widzi z kimś stworzenie, możliwość stworzenia koalicji, czy...
Znaczy, szanowna pani, przede wszystkim tak, ilu będzie kandydatów w wyborach prezydenckich, to dowiemy się dwudziestego szóstego marca, bo wtedy kończy się okres rejestracji i moim zdaniem nie wszyscy, którzy ogłosili, że chcą, to będą mogli.
Ale raczej większość.
A jak wam idzie zbieranie podpisów?
Całkiem nieźle, całkiem nieźle. Mamy zresztą doświadczenie.
Właśnie jak zbieranie, zbieranie podpisów w Ruchu Narodowym?
Myśmy, myśmy się, myśmy się zarejestrowali do Parlamentu Europejskiego, zarejestrowaliśmy sejmiki wojewódzkie, czego nie wiem, nawet partie parlamentarne typu Twój Ruch nie wszystkie zrobiły, więc jestem spokojny o rejestrację. Natomiast tacy kandydaci, którzy nie mają za sobą zaplecza organizacyjnego, tylko są właśnie takimi one-man show, moim zdaniem będą mieli z tym, z tym jakiś problem.